Cześć, to ja, Dominiczek. W mojej roli główna ja i moi przyjaciele. Zapraszam. Skoro ja się tutaj ustawiłem, to wszyscy mówią cis. O matko, pada szybko, robimy! Uwaga! 3, 4, cis! Pstryk! Gdy juniorzy sprzątali śmieci w dniu ochrony środowiska, skończyli i było tak późno. No, posprzątaliśmy, co teraz? Teraz będziemy... Trzeba zamknąć. Lucuś, zamkniesz to? Tak. Jestem i zamykam. Jestem. No, teraz wracamy do domu. Masz rację. Już rodzice o nas się martwią. Ja już chyba zmykam stąd. A ja idę do taty. Skoro Lucuś poszedł do domu, to ja też. I lecę. Hej, skąd się to wzięło? Te światło. No nie. Przestańcie nagrywać światłem. Nie jestem Dominiczek Cień. Przestańcie mnie nagrywać w świetle. Ładnie wyglądam w kamerze. Ale nie przestańcie! Świecą mi w oczy! Pani Hania była gotowa, żeby uczyć uczniów swoich w dniu oceanów. 6 ich akurat było. Zwykle, bo już był poniedziałek i zaczął się Dzień Oceanów. Gdzie są te juniory? To zaraz będzie. Zaczynają się zaraz. Jestem, jestem, jestem. Nie jestem sam. Jutro chyba będę sam.
Jestem. Ja też. Jakoś tak się ustawię. Jestem. O, spokojnie, juniory. Zaraz przejdzie ta burza. Dobrze, że jesteśmy w klasie schowani. A gdzie Pola? Czy jest chora? Czy co? Ja w tym czasie wam dookoła pokażę, jak wygląda cała ziemia. Jestem! Co taka ostatnia? Nawet nie zjadłam zielonego batonika miodowego. Takie rzeczy odkładamy. Mam dla was niespodziankę. Nauczycie się ocean. Jest ich aż chyba 6. 6 chyba jest tych oceanów. I popatrzcie, Ocean Atlantycki. Ocean Indyjski. Tutaj na dole jest Ocean Południowy, tam na górze Ocean Arktyczny. Tak chyba nazywamy to. Ocean Spokojny. Ile to było? Dobra, a teraz policzmy powoli. Raz tutaj na dole dwa, na górze trzy, tutaj cztery i tutaj pięć. To 5. Jakoś policzę ładnie. Dobra, bo ja niewiele mam czasu. Widzicie? Może chcecie cały kraj pozwiedzać. Pozwiedzać cały kraj. O matko. Najlepiej uczcie się angielskiego. Ja chcę cały świat, a nawet nie można poznać całego światu. Brazylijski język to jest najgorszy. Bo ja go nie znam. Dy, dy, dy. Jakieś tam i z kreseczką. To ja nie rozpoznam. Nie rozpoznasz? A ja znam język chiński. Chiński? Dobrze, na przerwie mi opowiesz. Dobrze. No i co dalej? Powiem wam. Macie taką pracę domową zadaną. Musicie Musicie nagrać filmik, potem mi wysłać wszystkie oceany, jakie są na całej ziemi, mówić. Dobrze. A potem zrobimy sprawdzian. Czy pamiętacie? Ja zabierę globus, żeby nic nie widać. Łe, łe, łe. Łe. Jestem cały. Dobrze. Tego się nauczyliście, to potem będzie taki sprawdzian. O, lubię sprawdziany. Dzyń. No i przerwa. Znowu. Kto umie skakać? Ja umiem chyba skakać 2 razy. A ja chyba umiem skakać niż wy. Au! Uważajcie. Bzz, a ja wam polecę. Bzz. A ja was zawiercę. Bzz. A was o was zadziobię. Co? Chyba pstro. Ojejku. Jeszcze wam chciałabym pokazać miasto. Popatrzcie, to jest ekstra. W następnym odcinku, w odcinku Super Things, zobaczycie, jak się wydarzy. Ekstra będzie. Mówię wam na 100%. Chyba będziecie pękać ze śmiechu. A raczej nie, bo ja nie wiem. To ja was zapraszam na kolejny odcinek, ale jeszcze popatrzcie na te z góry. Jest bardzo fajne. Fajne z góry. Widzicie? Widzicie miasto? Tu jest wagon jeszcze. Jeszcze dalej. Tych są domy. O, dom strony. Fabryka. O, zbiera się burza. Zmienię platformę. Popatrzcie. Super zakręt. Taki zygzak, zyk. Taki Chyba będzie się trzęsieć na zimę. <laughs> To jest najfajniejszy żarcik ze wszystkich. Dobra, a teraz zobaczcie, jak juniorzy robili niebezpieczne, co tu jest. Nawet nie wie, co tu jest. Zuzia nie wyskoczyła najlepiej. Lucuś? Dominik? Pola ich wyprzedziła. Co? Nikoś. Ojejku, już Pola, ale Zosia wygrała. Jak to mówią, sowy są mądre i też szybkie. A myślałam, że ja wygram. Zuzia, ostatnie miejsce. To było <laughs> najgorsze ze wszystkich. Zające umią szybciej skakać niż lisy, dzięcioły, pszczoły, nietoperze, a sowy to już na 100%. Co za głupi zając, Zuzia. Nieładnie tak mówić. Nie jesteś głupia. Dziękuję, że tak mówisz. A co tu robią zaginione rzeczy? Fajny plecak. Ja kolekcjonuję swoje plecaki. Od Mikołaja dostałem super taki fajny, no, wybornik. Ej. Popatrzcie, jeszcze jest jeden kostek. Super! Widzowie, zapraszam Was na kolejny odcinek. Nie zapomnijcie też dla mnie łapeczki w górę. Do zobaczenia!